Witam wszystkich i zapraszam na zagrajmy w CS-a, <clears throat> to znaczy SWAT-a. I tak, i reszta, oni są
Tutaj celeb55.
Ja też.
nieważni, nie zwracajcie na nich uwagi. Gramy SWAT-a.
Też prawda.
To są moje grunty.
O, inne miejsce startowe.
Tak, to powinno być lepsze, moim zdaniem.
No co ty?
Mogę cię postrzelić w tyłek.
Pamiętasz ostatnio jak graliśmy w tą misję, jak Celeba teabagowaliśmy? Ha, ha, ha.
To były czasy.
To było niesamowite.
Ciekawe, czy można strzelić komuś w granat i on eksploduje. To było ciekawe.
Wypróbujemy?
No, ja ci strzelę w tyłek i ci stinger tak z tyłka.
Masz!
Zmieńcie sobie na semi, bo nie będę za was potem odpowiadał, jak zginiecie wszyscy.
Kogoś słychać.
No, bo tam jest ktoś. Tylko Celeb zamiast w niego strzelać, to...
Zabij. Zabij go. Zabij jak psa. Już.
<laughs>
Boże, żeby nie zginąć w pierwszej minucie.
Get the fuck down.
Żeby nie zginąć w pierwszej minucie. Żeby nie zginąć w pierwszej minucie.
Tu jest gościu.
Giń.
Czy on się podda? Poddał się. Nice.
Poddał się, wow.
No i jeszcze pozostałych 20.
Good boy.
Dobra, pilnuj tam dalej. Ja postaram się go skuć. O, M4 miał oczywiście z granatnikiem. <laughs> Bo czemu nie?
Fajnie było, gdyby... O, jest kolejny.
No, oni tam są.
Czekaj, ja rzucę granat. Ubezpieczaj.
Oni tam zwykle są. Nie, tam można po prostu wejść i strzelać do niego, ale dobra.
Ja nie chcę strzelać. <laughs> Filozofia, kurczę gry.
Pieprzone Counter-Strike. Nie mam maski gazowej.
Myślałem, że gramy w Counter-Strike'a, o co chodzi. No bo ty jesteś dziwny.
Bastards.
Ty sobie na ulicy tak łazisz w masce gazowej, co?
No.
Ja tak. Ja jak najbardziej.
Jo.
Ostatnio kupiłem kamizelkę taktyczną.
Robisz cosplaya z Fallouta.
<laughs>
W Falloutie nie było masek nie było.
No właśnie. Nie było.
Ale ta maska wygląda, tak mi się kojarzy z maską gazową.
<laughs> Ta maska się kojarzy z maską gazową. Spoko.
Kurczę, bo będą otwierać drzwi na chama. Dywan.
Cancer and lung disease hazard. Fajnie. Tutaj można raka dostać, jakby ktoś nie wiedział. Przy budowie.
Ej, ej, słyszałem drzwi otwierane. Nie.
Tak, to ja zamykałem je.
Bartek straszy.
Jaka to melodia?
Tutaj! Tu jesteśmy!
Kolejny się poddał. Widzicie, jaką mam charyzmę?
O! No, plus 5.
Yeah, mam traita.
Najwyższa charyzma.
Pewnie, bo jestem liderem.
<laughs> Samozwańczym.
<laughs>
A pierwszy.
Oż ty.
Drzwi otwarte.
Point for style.
O, drzwi otwarte.
Dobra, granat.
Zapowiedź zguby, drzwi otwarte.
Boże, terrorysta i ma okulary.
Chcę wyglądać modnie. To, że jesteś terrorystą, to nie znaczy, że się nie znasz na modzie.
<laughs>
Ale tu to światło fajnie piździ.
Łazienka czysta.
Nie mogę trafić w to światło.
Wow, słyszę strzały.
Powoli.
Kto strzela?
To ja. To ja strzelałem, chciałem to światło zabić, ale nie udało mi się.
Bartek, jesteś strasznie agresywny dzisiaj.
Ała, drugie światło.
Wow! Uważaj!
Papa.
<laughs> Ale akcja tam u was fajna.
Dostałem w rączkę.
Ja przeżyłem? Ale chwila, on nie żył, czy tak tylko
Co?
A ja się zaśmieję.
leży?
Nie, żyję, przeżył.
A niech to.
Jaki bullshit, patrzcie!
Broni nie podnieśliście, thank you very much.
To jest najbardziej odporny telewizor, jaki widziałem w życiu. Wszystkie inne padają na hita.
Okej, Lavos dostał chyba laga. Lavos dostał lagosa. Bo stoi w miejscu i nic nie robi.
Headshot. Dawaj headshot, on tak...
Chcielibyście, chcielibyście.
O kurde!
<laughs> Akurat się odwrócił, jak chcieliśmy go zabić.
<laughs> Tak we dwóch. Jeszcze tak pochylił.
Raz.
O, dokładnie teraz on tak... Boże, mógłbyś przestać?
Nie.
Oglądacie odcinek Fantazja Celeba na żywo.
<laughs> Trochę komedii trzeba do tego, tak?
Moje to on!
Co ty gadasz o strzelaniu mi w coś?
Ale mi zapłaciłeś za to.
Mi chodzi o strzelanie w głowę, a on cię zapina od tyłu.
No bo mi za to zapłaciłeś, żebym to zrobił dzisiaj, tak?
Mam ci postrzelić.
No dajesz, spróbuj tylko, chamie.
Mam pytanie, jak wy w ogóle przeszliście weryfikację na funkcjonariuszy SWAT-u? Jestem zainteresowany.
<laughs> Oj, długa historia.
Znajomości. Znajomości. Powiedziałem, że dużo gram w Counter-Strike'a.
Aha, i chcesz postrzelać.
<laughs>
<laughs> Długa i dość niewiarygodna historia, tam na pewno będzie koleś, ja wam to mówię.
Chcesz iść do oddziałów specjalnych,
Na bank tam ktoś będzie.
Czekaj.
bo lubię strzelać. <laughs>
<laughs> I
Jest?
No tak gówno rzeczy.
like killing people.
Nie ma?
<laughs> Strzelaj przez drzwi.
Nie ma nikogo? Granat rzućcie. Ludzie. Granat.
Ej, no może zacznę strzelać przez drzwi, będzie najszybciej, co?
Granat rzuć. A, dobra.
Tam nikogo nie ma!
Aha, to po co otwierasz te drzwi?
Człowieku, przewrażliwiony jesteś?
Pytaliśmy się ciebie.
Chyba że ktoś jest za prysznicem.
<laughs> Z wanny.
Szybko, szybko zamknijmy go.
Haha.
Uciekamy.
Zatopimy go wtedy. A niech to.
Zamknięte drzwi.
Strzelałbym przez drzwi, jak Boga kocham.
No to co?
Jak Boga nie wierzę.
Pipong.
Jak Boga kochasz, a Boga nie kochasz wcale.
Zapraszam.
Ha.
Shut the
W
There is.
fuck up.
ogóle jak myśleliśmy, tam powinniśmy iść teraz, kontynuować? Czy można zresztą ten pokój sprawdzić.
No właśnie tam. Ale w tym pokoju nie byliśmy.
Byliśmy?
No. Nie, tutaj nie byliśmy.
Okej.
O nie, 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 nie. Widzę tam wiatrak.
Ice! It's ice!
Ice.
It's gonna ice.
Smaczny.
Om nom nom nom. <clears throat> Dobra, jak tam jest koleś, to znaczy, że tam jest koleś.
Czysto?
Nie ma. Nie ma.
Tu go nie ma.
Boom, dead!
Dobra, idźcie, idźcie. Go, go, go.
Idź, co robić? Idź, pcham cię tutaj. Tylko.
Uwaga, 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 uwaga.
Uważajcie za tą szafą, może ktoś być. A tak bywa. Ha!
Just glad they didn't care so much about me.
Siema.
Boże, już miałem...
<laughs>
Mógłbyś przestać się kampić?
Nie.
Ktoś tu był, bo ja w ogóle jakiś głos słyszałem, jakby ktoś mówił, a jest tutaj dziadek, no.
Doświadczenia z Countera.
Okej.
No, okej.
Good for us. Dobra, możemy iść tam dalej teraz. I jak tam byłem, żeby te światła zabić i mi się nie udało oczywiście, to tam nikogo nie widziałem póki co.
Zabójstwo żarówki.
Happy, happy.
Co oczywiście nie oznacza, że tutaj nikogo nie ma. Happy, happy, joy, joy. Dajesz.
Happy, happy, joy, joy.
Ach.
Jep, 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 jep.
Stroboskop.
To jest jak Flash z Pokemonów.
Nie, to...
To jest taki bany Flash.
Flash.
<clears throat> O! Patrzcie, reference do Fallouta.
Nie, to jest kolej z Monopoly. Tylko że bez wąsów.
Nie, to jest
Z golich
A
reference do
wąsów.
tu jest gościu na 11.
Fallouta.
Okej.
Ale to jest reference do Fallouta.
Granat gazowy trochę w ziemię.
To jak to teraz zrobić? Okej, już biorę.
To okej.
Dobra, już odbezpieczyłem.
No to...
Nie wiem, jak to teraz...
Tak, tak.
Ja otworzę.
Wow. Au, dostałem w
A, ja się otworzył.
O!
korpus. <laughs> Chciałem go tym... Optiwandem go chciałem zabić.
<laughs> To chyba tak.
Ale menda jaka. Wiesz, co mi zrobiłeś?
No cóż.
A szkoda, że teraz nie mogę mu się odwdzięczyć jakoś, nie wiem.
Możesz, tylko że to nie
Że go uderzyć pięścią.
W sumie.
będzie zbyt miłe.
<laughs> Nie, nie.
No dajesz.
Daj, postrzel go w stopę.
Ja muszę przeładować teraz Pikachu.
Może headshot będzie.
Headshot w stopie. Spoko.
No, przepraszam. Pamiętasz, w co gramy?
To jest stopy.
Well... No jeszcze sprawdźmy. To chyba składzik był?
Tak, coś tam takiego.
Suń się.
Tam nic nie widać w sumie.
Tam zwykle nikogo nie było, z tego co pamiętam.
Ja już to sprawdzałem cale, po co ty sprawdzasz jeszcze? Ty możesz wejść.
Wiem.
No masz, właśnie, proszę, proszę
Proszę bardzo.
Te kule same się nie zatrzymają.
bardzo.
Idź.
Potato chips.
Szybko zamknąć ich. O, <laughs> już nigdy nie wyjdziecie.
A ja chcę...
Okej. Czekaj, guzik musimy.
BBQ.
Okej, już leci.
Karamelsy. A co tam jeszcze jest?
Nie działa.
Manbot. O, ja Manbota chcę. Ironmana. No i dobra.
Caution. Hard hat area.
Dobra.
Tu już teoretycznie nie kogo być... Ktoś tam powinien być?
No otwieraj.
I have no idea.
Nie. Nie chcę na ślepo. Nie chcę na ślepo jak zagrajmerzy. <laughs>
<laughs>
Okej, nikogo nie ma.
Deszcz.
My nie robimy, zagramy w... Tak, my robimy... Go fuck yourself.
Dobra, kto jest przewrażliwiony?
Nowa seria. Uważajcie, bo tam zwykle ktoś, kurczę, jest na tych schodach potem.
No w sumie.
Tutaj już weź tam zobacz.
Czekajcie. O, o, o! Jest! Jest!
Tak, tylko kogoś się poddał już dawno chyba?
A.
No. <laughs> Ja.
Cholera, gdyby się tak nie dedali w tej planszy, to bym wiedział już, gdzie byliśmy.
Easy.
Gdybyście nie dodali chyba.
I kill you!
No niby klatka niby czysta, ale tam wiesz, schody poniżej to nie widać.
I destroy you.
Aha. Good show.
Pusto.
Siema. Okej.
Na, na, na.
Góra na razie pusto. Wyjdźcie naprzód, bo wy powstrzymacie więcej kulek. Mam nadzieję.
Okay. Szersi w barach
<laughs>
What a
jesteśmy, nie?
Właśnie.
douche. You have received a new update.
Jesteście szersi w tył.
Aha. <clears throat>
Dobra, ja się tutaj pobawię w klocki.
Tak, rozbrojenie bomb jest bardzo, bardzo skomplikowane.
9 minutes.
I trzeba naciskać aż jeden przycisk odpowiadający za strzelanie.
Czy ja słyszałem Skype'a wyłączonego?
Nie.
Słyszałem.
Nie.
Bartek?
Co?
<laughs>
Czy ktoś chyba do mnie dzwonił?
O co chodzi?